Cześć, nazywam się Tomek Kalko, jestem szkoleniowcem i konsultantem. A normalnie pracuję w biznesie, ale ten kanał jest dla wszystkich, którzy myślą proaktywnie o swoim rozwoju. Czyli jeżeli jesteś szefem, jeżeli jesteś właścicielem małej firmy, może pracujesz w sprzedaży, a może po prostu proaktywnie myślisz o swojej karierze, to zakładam, że to miejsce jest dla Ciebie. Ten kanał, te informacje są skierowane właśnie w Twoją stronę. Dzisiaj porozmawiamy trochę o rozwoju. Wiem, że hasło rozwój jest takim tematem oklepanym, otrzepanym, ale jednak dzisiaj chciałem dwa słowa o tym powiedzieć, dlatego że moja obserwacja świata, który mnie otacza, mówi mi, że nasi pradziadowie w momencie, kiedy doszli do jakiegoś wieku dwudziestu, dwudziestu paru lat, później już nie, mówi, nie musieli się zmieniać. I rzemieślnik, stolarz najczęściej do końca życia był stolarzem. Natomiast dzisiejszy świat i tempo zmian wokół nas jest tak duże, że musimy się przyzwyczaić do tego, że przynajmniej raz, a może nawet niektórzy dwa razy w życiu będziemy musieli zmienić swoje życie, zmienić swój zawód. I to jest coś, co warto wyprzedzić. Może najpierw w ogóle popatrzmy na ten świat zmian, bo z punktu widzenia liderów, menadżerów, ludzi, którzy świadomie kreują swoje życie, którzy chcą brać odpowiedzialność za swoje życie, świadomie je tworzyć, to świat zmian jest bardzo istotny. Zobaczcie, nagrywamy ten materiał w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przed nami były dwa lata kowida. Ten COVID już zmienił bardzo dużo. Nauczył nas pracy zdalnej. Pokazał, że po to, żeby zrobić zakupy, nie trzeba iść do sklepu. Bardzo mocno zmienił się świat zakupów i przyzwyczajeń zakupowych. Za chwilę o tym powiemy. W tej chwili jest czas wojny na Ukrainie. Straszny moment. I ja nie wiem, jaka będzie przyszłość, ale na pewno to zmieni bardzo dużo. Musimy być przyzwyczajeni do zmian. A przed nami jest jeszcze jeden element, który zmieni bardzo wiele biznesów. To jest sztuczna inteligencja. I znowu, ja nie wiem, kiedy ona wejdzie. Może wejdzie za rok, może za dwa lata, może za pięć. Rzeczywiście będziemy widzieli skutki czegoś takiego jak sztuczna inteligencja, bo na razie sztucznej inteligencji jeszcze nie ma. Na razie są algorytmy, które bardzo skutecznie wybierają różne opcje. To jeszcze nie jest sztuczna inteligencja, pomimo tego, że tak jest nazywana. Ale ta sztuczna inteligencja za chwilę wejdzie i za chwilę kompletnie zmieni świat sprzedaży, kompletnie zmieni świat programistów, kompletnie zmieni świat bardzo wielu usług, a szczególnie usług zdalnych, cyfrowych, ponieważ tam albo nie będzie potrzebny człowiek, albo ten człowiek będzie musiał robić coś zupełnie innego.
Więc jeżeli mogę coś podpowiedzieć, zaproponować, podzielić się swoim spostrzeżeniem na świat, to warto zadać sobie pytanie, co ja mogę robić jeszcze innego? Czy jest coś takiego, co fajnie by było, żebym oprócz tego, co robię, jeszcze gdzieś poszerzył swoje kompetencje, żebym rozwinął swoją wiedzę. Czyli mówiąc najprościej, warto się uczyć. Ja nie wiem, w którą stronę pójdzie świat. Ostatnio znowu czytałem, przypomniała mi się taka historia. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku był zjazd ludzi, urbanistów, którzy zajmują się miastem i ci urbaniści stwierdzili, że duże miasta, takie jak Londyn, Nowy Jork, już się nie będą rozwijały, ponieważ ilość koni na ulicach było ta, była tak duża, że już zaczął być problem ze sprzątaniem końskiego łajna. Brzmi śmiesznie, ale to był taki czas. Oni mieli realnie ten problem. Po to, żeby sprzątnąć końskie łajno, musiał wjechać wóz ciągnięty przez konie, więc znowu produkcja łajna. I oni stwierdzili, że miasta już się nie będą rozwijały, a w ciągu trzydziestu czterdziestu lat one po prostu utoną, utoną w końskich odchodach. dwadzieścia lat później na ulicach miast było więcej samochodów niż koni. Możliwe, że tak będzie podobnie będzie teraz, że my nie wiemy, w którą stronę pójdzie ta zmiana, że powstaną zawody, których jeszcze nie, nie wiemy, nawet nie jesteśmy w stanie zidentyfikować. Ale jeżeli jesteście proaktywni, jeżeli podobnie jak ja patrzycie na świat w taki sposób twórczy, chcecie trochę wyprzedzać swój czas, to warto zadać sobie takie pytanie, gdzie są moje kompetencje, gdzie jest, są jakieś moje mocne strony, co ja mogę robić oprócz tego, co robię teraz, albo co moja firma powinna może robić, jakie in, jaką inną powinna mieć nogę do tego, żeby była zrównoważona, żeby nie była zależna od jednego biznesu, od jednej, od jednej branży. Co jeszcze ja jako szef mogę spojrzeć, zrobić, skupić uważność, żeby przygotować się na potencjalne zmiany, które następują w mojej branży. Popatrzcie, jak bardzo zmieniły się nasze nawyki zakupowe. Teraz myślę o tym kowidzie. Pamiętam rozmowę siedem osiem lat temu, z której, w której ktoś mówił, no nie ma opcji, takie rzeczy jak buty, ubrania czy samochody, one zawsze będą sprzedawane stacjonarnie. Minęło te, te jakieś osiem lat, przeszliśmy dwa lata kowida, okazało się, że buty, ubrania, samochody bez problemu, to wszystko kupujemy zdalnie, to wszystko kupujemy w sieci. A co to znaczy? To znaczy, że jest bardzo możliwe, że za chwilę znikną galerie. To znaczy, że bardzo duża część rynku takiego, który dzisiaj jest normalnym standardem, ono zniknie. Nie wiem w jaki sposób, ale wiem, że no właśnie, mi się też wydawało, że buty to nie, no, że buty to już musimy kupować, musimy zmierzyć. Okazuje się, że nie musimy. Ja znam kilka marek, wiem, że w tych markach ten rozmiar jest dla mnie ok. Ograniczyłem swoje zakupy do kilku marek i rzeczywiście kupuję w sieci. Do tego dla bardzo wielu osób możliwość zwrotu stała się powodem do tego, żeby kupować w sieci, czyli paradoksalnie sprzedawcy stacjonarni trochę zarzynają własną branżę, bo w, W stacjonarnym sklepie nie ma możliwości zwrotu. I bardzo wielu ludzi kupuje w sieci po to, żeby sobie na spokojnie w domu przymierzyć, pobyć z tym, popatrzeć się nie pięć minut w lustro, tylko dwadzieścia minut gdzieś tam oswoić się z tym, albo po- pokazać to jeszcze komuś i do tego się okazuje, że można to bardzo łatwo zwrócić. I zobaczcie, zmienia się biznes, a to oznacza, że na zasadzie zespołu naczyń połączonych, że ileś branż odpadnie. Czyli mówiąc najprościej, część ludzi straci pracę i warto się do tego przygotować. Warto iść na studia, warto rozwijać się, robić kursy, szkolenia, warsztaty. Czyli zadajcie sobie pytanie, w czym jeszcze jestem dobry, co jeszcze sprawia mi przyjemność i rozwijajcie się w tą stronę, uczcie się, pogłębiajcie swoje kompetencje, bo może się okazać, że to jest niezbędne. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za uważność. Zapraszam za tydzień na następny materiał, gdzie będziemy się dzielili wiedzą o tym, jak się rozwijać, jak mądrze brać odpowiedzialność za swoje życie, jak być mądrym partnerem, szefem, jak mądrze, fajnie prowadzić swój biznes. Zapraszam Was do materiału za tydzień. Tomek Kalko. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Hej.